Jeszcze raz dzień dobry Państwu. Okazją do spotkania naszego dzisiaj są z jednej strony urodziny wielkiego Szczecinianina, dwusetne, więc takie bardzo równe, Szczecinianina, który odegrał wielką rolę w rozwoju nauk ścisłych, w szczególności matematyki i tych nauk, które od matematyki bezpośrednio zależą, więc przede wszystkim fizyki, astronomii. Z drugiej strony no, Szczecinianina, który także odegrał znaczną rolę w kształtowaniu świadomości młodych umysłów uczniów Marienstift Gimnazjum, czyli Gimnazjum Mariackiego, do którego to gimnazjum ja mam osobisty sentyment troszkę, bo przepracowałem tam sporą część swojego życia, już pomijając fakt, że w tym samym budynku, w którym Hermann Grassmann nauczał matematyki, również zdawałem maturę. Szanowni Państwo, okazją też do tego, żeby się dzisiaj spotkać, jest troszkę taka sensacyjna osnowa odnalezienia i powrotu do Szczecina dokumentów związanych z rodziną i samym uczonym, z rodziną Grassmannów. Dokumentów, które po wielu latach całkowitego zaginięcia gdzieś tam w Polsce, dzieląc losy wielu zespołów akt, dokumentów i książek Towarzystwa Pomorskich Starożytności, dzisiaj od czasu do czasu, tak się zdarza, trafiają z powrotem do Szczecina, a trafiają do Szczecina między innymi dzięki temu, że są w tym mieście ludzie gotowi do służby temu, aby miasto Szczecin swoją świadomość i tradycję mogło pielęgnować. A ta służba to między innymi pieniądze. Z jednej strony to są ludzie, którzy znajdują, wyszukują, gromadzą, opracowują, przechowują, zabezpieczają dokumenty. To są przede wszystkim bibliotekarze i archiwiści, ale także muzealnicy oczywiście. A z drugiej strony ci, którzy ich pracę wspomagają, władze samorządowe, ale także i osoby prywatne oraz stowarzyszenia, związki, organizacje pozarządowe. Przekażę teraz mikrofon działowi zbiorów specjalnych.
Powiem kilka słów o drodze, jakie Jaką odbyły te rękopisy, zanim znalazły się u nas w Szczecinie. Otóż nasz kolega Stanisław Król, który jest kolekcjonerem i śledzi chętnie i często aukcje internetowe, trafił na ślad właśnie Grassmanna. Te informacje nam przekazał, że coś takiego pojawiło się na aukcji, co wiąże się ze Szczecinem i wiąże się z tak istotną postacią, jaką był Hermann Grassmann. I wówczas już przejęliśmy w swoje ręce ten ślad, ten sygnał i koleżanka Bogna Tokarska, która też jak gdyby z ramienia biblioteki, z ramienia naszego działu śledzi aukcje internetowe, nawiązała bezpośrednio kontakt z antykwariuszem.
Kiedy kupowaliśmy to archiwum, widzieliśmy zaledwie kilka skanów. I muszę tutaj oddać naprawdę hołd panu właścicielowi antykwariatu Panorama z Radomia, że zaangażował się bardzo mocno i bardzo poważnie w sprzedaż nam tych materiałów, ponieważ, tak jak tu wspomniała pani kierownik, po pierwsze zdjął z aukcji, a więc nie pozwolił, żeby to gdzieś dostało się w anonimowe ręce. Tutaj Państwo już wcześniej oglądaliście. To drzewo mało tego, że przynosi informacje o samym rodzie Grassmannów, o przodkach naszego bohatera dzisiejszego Hermanna Grassmanna, ma również przepiękną formę plastyczną. Pierwszy ogląd materiałów sugerował, że na podstawie pisma i na podstawie papieru byliśmy w stanie datować te archiwa na pierwszą połowę XVIII wieku. Dosłownie, no naprawdę na świeżo. Wczoraj doszliśmy do tego, że jeden z dokumentów z całą pewnością cofa tą datę jeszcze do wieku XVII.
Ja myślę, cóż, no, w tej chwili jeszcze jest to jakby własnością państwa i ja myślę, że państwo przekażecie to teraz bibliotece w sposób symboliczny, ponieważ to była uwaga o tych rękawiczkach, to ja to zawinę teraz w tę tekturkę. Tak. To przekażecie państwo. To
Z największą przyjemnością i gratulujemy, którzy wyszukaliście Państwo i z największą przyjemnością przekazujemy Książnicy Pomorskiej, ale książnicy, jej czytelnikom i Szczecinowi.
Szczecinianom po prostu, Szczecinianom. Dziękuję. Szczecinianom.
Państwa, teraz jest to własnością Szczecinian, Pomorzan, jest w rękach publicznych, za co serdecznie dziękujemy. Jeżeli Państwo macie jakieś pytania, prosimy.